Lecimy. A się bateria nam skończy.
<laughs> Może zdążymy. Jeden buziak szybki?
Tak.
Cześć, ja jestem Tatiana, a to jest Michał. Jesteśmy małżeństwem i wspólnie prowadzimy blog Więcej niż zdrowe odżywianie. E, przez najbliższe trzy cztery minuty powiemy Ci, dokąd trafiłeś i co możesz tu dla siebie ciekawego znaleźć. Ale najpierw kawałek historii.
Rzecz działa się w dwa tysiące siódmym roku. Szczęśliwa rodzina. Pracujący tata, mama, która zrezygnowała na kilka lat z pracy zawodowej po to, żeby dokończyć studia, urodzić i wychować dwójkę wspaniałych dzieci. Dziewczynkę i chłopca. Gdy chłopiec jest w zerówce, nasila się pierwotnie łagodna alergia. Dochodzi do sytuacji, w której dziecko reaguje alergicznie nawet na wodę.
E, to wywróciło życie rodziny do góry nogami. Kompletna zmiana diety, poszukiwanie zdrowego jedzenia, analiza alergenów wziewnych, pokarmowych, reakcji krzyżowych, które między nimi zachodziły. Musiało to zostać połączone z medycyną niekonwencjonalną po to, aby pomóc dziecku wyjść na prostą. Po dwóch latach udało się. Teraz dziecko funkcjonuje normalnie. To jest historia naszej rodziny. Na szczęście ten czas już za nami. Od tamtej pory minęły trzy lata i wszyscy cieszymy się świetnym zdrowiem i witalnością. Kompletnie zmieniliśmy naszą dietę, ale to nie jest wszystko. To na tym nie, na tym nie poprzestaliśmy, dlatego że nadal rozwijamy się, nadal analizujemy, co jest zdrowe, co nie. Nadal zgłębiamy tajniki zdrowego odżywiania. Jeśli jest coś zdrowego, to staramy się włączyć to do naszej diety. Wynajdujemy różne ciekawostki, bardzo zdrowe i będziemy starać się zachęcać Ciebie do tego.
Całą naszą wiedzą i doświadczeniem dzielimy się z Tobą na naszym blogu. Jak się po nim poruszać? Na stronie głównej w menu między innymi znajdziesz trzy kategorie: artykuły, podcasty i przepisy. Artykuły to opracowania o zdrowym odżywianiu. Dowiesz się z nich, czym najlepiej słodzić, jakiej soli używać, bądź też do czego używać jakiego oleju. Blog ten będzie się rozwijał razem z nami, stąd też baza artykułów będzie sukcesywnie się rozrastać. Podcasty to nagrania, których możesz słuchać bezpośrednio na blogu, bądź też po ściągnięciu na swój komputer i wgraniu na playera również poza domem. Możesz słuchać ich jadąc samochodem, biegając, robiąc porządki lub też nawet pływając. Podcasty to fantastyczny sposób na pozyskiwanie ciekawej wiedzy podczas wykonywania innych czynności. Dowiesz się z nich o różnych aspektach zdrowego odżywiania, lecz nie tylko. Razem z zaproszonymi ekspertami będziemy rozmawiać o aspektach rozwoju osobistego, zawodowego, a również o roli hobby lub pasji w zdrowym i szczęśliwym życiu.
Jeśli chodzi o pasję, to zdrowe odżywianie nie jest jedyną pasją Michała. Jego drugą pasją jest budowanie i latanie dronami, a drony są to zdalnie sterowane obiekty latające bezzałogowe. Dzięki nim Michał może wznieść się w powietrze i robić filmy, robić zdjęcia. I to jest jego wspaniała pasja. Natomiast zachęcam do przesłuchania,
Obejrzenia to jest wideo.
obejrzenia, obejrzenia w prezentacji, którą miał okazję przeprowadzić w Warszawie i link do niej znajdziesz pod tym wideo. A wracając do menu bloga, jest tam zakładka oczywiście z przepisami i tam są właśnie te przepisy, które my stosujemy na co dzień i od święta. Chcę podkreślić, że potrawy sami gotujemy i sami je fotografujemy i zdjęcia załączamy do przepisów. Baza oczywiście nie jest jeszcze kompletna, ponieważ jeszcze wszystkiego nie zdążyliśmy wpisać. Także wpiszemy to, co znamy i będziemy wpisać, wpisywać sukcesywnie to, co nowego będziemy poznawać i wymyślać. E, cały czas się rozwijamy. Jak wspomniałam, zgłębiamy tajniki zdrowego odżywiania i nowe ciekawostki i będziemy i Ciebie zachęcać do tego. Ponadto kochamy podróże po świecie, e, bardzo lubimy testować nowe jedzenie i po powrocie będziemy i Ciebie próbować zarazić nowymi potrawami.
To wszystko, co, co przygotowaliśmy na powitanie. Pamiętaj, na stronie głównej w menu znajdziesz trzy najważniejsze kategorie, czyli artykuły, podcasty i przepisy, gdzie wiedza jest ładnie posegregowana i łatwo dostępna.
E, jeśli masz jakieś pytania, napisz do nas maila. E, adresy znajdziesz pod tym wideo. E, dziękujemy za dotychczasowe polubienia e, i za komentarze. I co, prosimy o więcej, tak?
Tak, prosimy o więcej. Natomiast jeżeli chcesz być na bieżąco z tym, co się dzieje na blogu, zachęcamy do zapisania się na newsletter. A okienko do wpisu znajdziesz również pod tym nagraniem.
I to już prawie koniec. Jeszcze tylko powiem, że we wrześniu urodziło się nam trzecie dziecko i jest to chłopczyk.
Tak. Śliczny, malutki, ma teraz trzy miesiące.
Ma teraz trzy miesiące.
Zapraszamy do oglądania naszego bloga.
Zapraszamy i cześć.
Cześć.